Co pan wie o atakach na banki, cyberatakach sprzed trzech tygodni?
Więc to jest bardzo ciekawy temat, ze względu na to, że banki mają wdrożone najnowsze zabezpieczenia, niby najlepsze na rynku, a mimo to zaobserwowaliśmy przerwy w dostępności usług, które de facto są dopiero początkiem trendu, który obserwujemy na całym świecie.
To było kilkanaście godzin i dotyczyło kilku banków w Polsce.
Tak, ale to, co obserwujemy na świecie, to pokazuje na przykład przykład dzisiejszy z Emiratów Arabskich, gdzie przez grupę Anonymous Sudan zostały pozbawione łączności banki właśnie emirackie. I teraz skąd to się bierze? Po pierwsze, skuteczność tych ataków zaczyna rosnąć, dlatego że one się przenoszą z tego, co obserwowaliśmy wcześniej, czyli z ataków wolumetrycznych, które dotyczyły ataków dużych, dużego ruchu, który był generowany na instytucje i był łatwy do odparcia stosunkowo, ponieważ można było odciąć ruch na poziomie operatora i zidentyfikować ten ruch dość łatwo na, po stronie operatora. Tak teraz przechodzimy w kierunku ataków na warstwie aplikacyjnej, gdzie przy ruchu dosłownie kilkudziesięciu megabitów atakujący jest w stanie pozbawić dostępu do usług klientów. Po pierwsze, te ataki są na tyle małe, że często dostawcy zabezpieczeń czy usług, które powinny chronić banki, odpowiadają, że nie widzą tych ataków, nie są w stanie zarejestrować. A po drugie, jest podstawowa rzecz. Ten sposób ataku jest tani, skuteczny, to, to co właśnie obserwujemy ostatnio, skuteczność rosnąca i następna rzecz jest powszechnie znany. W związku z tym, jeżeli mamy powszechnie dostępną wiedzę, łatwą w wykorzystaniu i dającą niesamowite efekty, to ta wiedza się rozprzestrzenia też po stronie atakujących.
Czyli atakujący to mogą być nie tylko instytucje wrogie, we wrogich państwach na przykład, tylko może być to po prostu zwykły haker.
Tak. I to, to jest co, coś, co jest totalnie zatrważające dla działów bezpieczeństwa, że w tej chwili ilość zasobów, która jest potrzebna, żeby wyłączyć instytucję, jest na tyle dostępna czy mała, że może za, za atakiem stać dowolna osoba. To, co w ramach anegdoty zostało przytoczone w kręgach bezpieczeństwa I T, to jest w momencie, kiedy ruszyła szkoła zdalna w, w czasie kowida, ruszyły ataki na platformy do telepracy, bo były wykorzystywane przez szkoły i niektórzy uczniowie nie życzyli sobie właśnie zajęć. I widać, że nawet uczniowie szkół podstawowych byli w stanie przeprowadzić takie ataki na platformy. I teraz następne pytanie. No dobrze, to jak mamy się bronić? No mamy wdrożone najlepsze zabezpieczenia, ale one nie działają. Dlaczego? Z prostego powodu. To jest tak, jakbyś pan kupił narzędzie, wkrętak czy młotek. To, to, że pan posiada narzędzie, nie znaczy, że ono działa. Trzeba jeszcze odpowiednio je wdrożyć. I to, co obserwujemy, to jest to, że te narzędzia, które są obecnie wykorzystywane, często w ponad pięćdziesięciu procentach nie chronią klientów przed atakami, nie są właściwie skonfigurowane. No i nasi klienci, przynajmniej z, z polskiego rynku, mówią nam, że to, co umożliwia MazeBolt Radar, to jest zbadanie sytuacji, jaka jest obecnie, wskazanie dokładnie, gdzie występują problemy, gdzie występują te podatności, jak może być zaatakowana organizacja, zanim to nastąpi. I przygotowanie konfiguracji, zabezpieczeń w taki sposób, aby w momencie wystąpienia rzeczywistego ataku nie doszło do przerwy w dostępności usług.
Czyli te ataki, o których Pan mówił, te wykonane skromnymi środkami punktowe, są do opanowania, tak?
Są do opanowania. Fakt, jest to trudne ze względu na to, że trzeba posiadać wiedzę, trzeba wiedzieć, że nasza organizacja jest podatna na ten atak, ale mając już tą wiedzę, można jak najbardziej skonfigurować usługi ochrony tak, aby nie doświadczyć przerwy w dostępności usług.
No ale to oznacza, że cały czas trzeba wydawać pieniądze na kolejne systemy ochrony, więc te, e, być może rodzi się pytanie, czy ta działalność zdalna sektora finansowego no dalej jest opłacalna, no bo może lepiej się cofnąć do tej sytuacji, kiedy były po prostu oddziały fizyczne i tam dokonywać płatności gotówką i tych ataków już nie będzie.
Ale to jest wszystko podyktowane właśnie kwestią finansową. Mhm. Obsługa klienta przez kanał elektroniczny jest dużo tańsza. Nie bez powodu zamykane są oddziały. Jak pan spojrzy na mieście, tych oddziałów banków praktycznie nie widać. Mhm. Dlatego, że to jest dużo tańszy kanał. Ale następna rzecz, mówił pan o zakupie tych zabezpieczeń. One już są. One już są kupione. One już są opłacone. Mhm. Tylko nie działają.
Czyli chodzi o wiedzę. Jak tego użyć?
Dokładnie, jak tego użyć?
Mhm.
I my jesteśmy w stanie w ramach właśnie usługi MazeBolt Radar dostarczyć to wsparcie. Co więcej, jeżeli pan wykona test, jak czegokolwiek, sprawdzi pan, to ma pan tą wiedzę, gdzie pan jest. Czyli za, jako członek zarządu pan woli wiedzieć, że jest pan podatny w tym i w tym miejscu i że można e, pozbawić państwa, pana organizację e, działających usług, praktycznie e, odciąć od klientów i z tą wiedzą jest pan w stanie podjąć decyzję, zaplanować cokolwiek.
Mhm. Mhm. No tak, ale jest tak, że y, e, wiedzę zdobywam wtedy, kiedy okaże się, że zostałem zaatakowany i była przerwa w, w pracy instytucji. Ale jeżeli takiego ataku jeszcze nie było...
Ale on nastąpił właśnie. I to był właśnie przykład tego, że te rozwiązania nie działają.
Mhm.
Właśnie dlatego nawiązałem do tej y, sytuacji sprzed trzech tygodni.
Mhm.
To mamy właśnie dowód na tą tezę, że te rozwiązania nie działają w ponad połowie.
Czyli chce pan... Nie, no ale w, w, w jakieś banki jednak chyba mają y, odpowiednią wiedzę, którą, którą wdrożyły i, i która spowodowała, że dany bank jednak nie był zaatakowany. No.
Wszystkie większe, o ile wiem, były zaatakowane.
Tak, to prawda.
Nasi klienci na szczęście nie odczuli tych ataków. Właśnie przez to, że mieli już przygotowaną tą konfigurację. I to jest ta różnica, że atak nastąpił, a oni nie odczuli tego. I kwestia jest, żeby mieć tą wiedzę, tą konfigurację, zanim na, atak nastąpi. Czyli przed, proaktywnie działać.
Czyli prewencja. Czyli prewencja.
Tak. I to się przekłada też na duże pieniądze. Jak spojrzymy tutaj e, przykład, e, jakie osoby teraz uczestniczą w konferencjach bezpieczeństwa, na przykład z działów finansowych. To, to jest dla mnie też zaskakujące, że w tych konferencjach zaczynają brać udział finansiści, dlatego że mówimy o bardzo wymiernych stratach, kosztach. I ci ludzie zaczynają być coraz bardziej angażowani właśnie w ocenę kwestii cyberbezpieczeństwa. Kiedy taki właśnie przestój generuje olbrzymie straty, to w tym momencie decyzja o wdrożeniu takiego rozwiązania, które zabezpieczy, pozwoli zabezpieczyć organizację przed atakami DDoS, jest dość oczywista.